Witam Pani Zosiu. Przygotuję dzisiaj Pani zestaw do wykonania toalety jamy ustnej, bo są zmiany grzybicze, żeby się łatwiej oddychało, przełykało i żeby nie dopuścić do zmian nadżerkowych. Położę Panią w pozycji półwysokiej, żeby nam Pani mogła łatwiej wypłukać jamę ustną. W związku z tym, że Pani ma zęby swoje, to położymy ręcznik. I ja tutaj użyję aftinu, który jest w ciepłej wodzie, żeby się ogrzał. Możemy użyć zwykłych szpatułek, które należy zabezpieczyć gazikiem, aby móc odchylić policzek. Polega to na tym, że szpatułkę owijamy gazikiem i przyklejamy przylepcem. Jeżeli nie mamy możliwości zakupu szpatułek, to taką samą rzecz możemy zrobić z łyżeczką. Koniec łyżeczki, oczywiście czystej, umytej, zakładamy również w gazik. Ten gazik owijamy. Końcówki zabezpieczamy przylepcem, żeby się nam nie zsunęły w trakcie toalety do dróg oddechowych. I taką łyżeczkę również możemy wykorzystać, aby odchylić zewnętrzną część i żeby się dostać do polika lub żeby się dostać z drugiej części do zębów, jako łyżeczka. Ja tutaj mam przygotowane patyczki, w związku z tym przygotuję w ten sposób. Ogrzany płyn otwieram, leję po moich przygotowanych kwaczykach oraz po szpatułkach.
Tu są przygotowane takie kwaczyki, które będą bardzo fajnie zmywały powierzchnie zębowe. Można kupić gotowe jako tuferki lub samemu wykonać z gazików. Muszę włożyć albo szpatułkę, albo cokolwiek, żeby odchylić policzek i zobaczyć, jak ta jama ustna wygląda. Po odchyleniu polika biorę taki kwaczek i myję od tyłu zęby ruchem na dół, do połowy, do przodu. Odrzucam. Tą samą czynność wykonuję, pani ma szczękościsk, odchylając delikatnie zęby i robię to samo z zębami od środka, wymiatając. Ja potem pokażę na zębach, jak to wygląda. Będzie łatwiej do pokazania. To samo z tej części mojej bliższej, czyli od części zgryzowej z tyłu jadę na dół każdą powierzchnię zęba. To samo wykonuję od strony języka, lekko rozchylając. Staramy się nigdy nie kłaść przy szczękościsku palców do ust, żeby pacjent nam nie przygryzł. Wyrzucam jeden patyk. Biorę kolejny do szczęki dolnej, odchylam i również od części tylnej zęba do powierzchni przedniej z jednej strony. Od części środkowej przekładam mój patyk na stronę drugą, odchylam sobie zęby z tej strony i myję od zewnątrz, wymiatając do środka. I tą samą czynność do środka. Zostało mi jeszcze podniebienie i język. W związku z tym, że te kwaczyki są nasączone aftinem, pacjentowi lekko odchylam głowę, wkładam patyk nie za daleko, żeby nie wywołać odruchu wymiotnego, wymiatam podniebienie i staram się wymieść zmianę resztki posiłku, pokarmu z języka. Jeżeli pacjent ma zmianę, to trzeba też zabezpieczyć część policzkową. Tą część policzkową robimy w ten sposób, że bierzemy jałowe gaziki, nawijamy sobie na palec, polewamy aftinem i wkładam od części górnej, wymiatam do siebie z jednej strony polika. Tą samą czynność robię w drugiej części. Zawijam, polewam aftinem I wkładam od góry, wymiatając resztki posiłku. Mogę sobie zobaczyć, jak ta jama ustna wygląda, czy tam jeszcze jakieś zmiany są. Pani Zosiu, otworzy Pani usta bardziej. I teraz pacjentka, jeżeli może współpracować z nami i może wypluć, polecamy do wypłukania po wszystkim jamę ustną z wodą. Pani Zosiu, proszę popić, wypłukać i proszę mi tu wypluć. Jeszcze raz, proszę. I wypluć. Jeżeli mamy jakieś zajady w kącikach ust, możemy posmarować maścią z witaminą A plus E lub linomagiem. Jeżeli nie mamy możliwości takich gazików, żeby umyć zęby, możemy wziąć zwykłą szczoteczkę. Na tą zwykłą szczoteczkę nawinąć sobie gazik i tak jak wymiataliśmy i myliśmy zęby przy pomocy kwaczyków, tak tu mamy szczotkę i mamy naszą łyżeczkę i tak samo odchylamy brzeg policzka i tą szczoteczką nawilżoną zmywamy po prostu powierzchnie zębowe. Zmywamy, wycie, wyrzucamy, zakładamy kolejne. To jest toaleta jamy ustnej, jeżeli pacjent ma zęby swoje. Jeżeli pacjent ma protezy zębowe, tutaj usuniemy te protezy. Protezy należy umyć szczotką, pastą i odłożyć do pojemnika pustego bądź zawiniętego w ligninę. I tą samą czynność należy wykonać u pacjenta, gdzie te zęby są usunięte. Jeżeli są protezy zębowe, to tak samo myjemy warstwę podniebienia, warstwę języka i warstwę przy policzkach, po to, żeby cała toaleta jamy ustnej była wykonana. Ja jeszcze tu Państwu obiecałam, że pokażę, jak zmywać zęby, bo w środku było ciężko widać. To jest szczęka górna. Odchylaliśmy sobie patykiem, żeby widzieć zęby i od tyłu myliśmy część zewnętrzną, wyrzucony był patyk, był kwaczyk. Część od środka, od języka, wyrzucany był kwaczyk. Odchylaliśmy drugą część, myliśmy od części zgryzowej do dołu, do środka, wyrzucaliśmy kwaczyk. Od części językowej do środka wyrzucaliśmy patyk. To była szczęka górna. W dolnej To samo było. My, myliśmy od części zewnętrznej do środka, wyrzucaliśmy kwaczek. Od części językowej do środka wyrzucaliśmy kwaczek. Od części zewnętrznej do środka wywalony kwaczek i od części zewnętrznej do środka i kwaczek wyrzucony. Tak myjemy zęby u pacjenta, który te zęby ma na stałe. Jeżeli pacjent ma wyjmowane zęby, zęby są myte szczoteczką, pastą, opłukane, osuszone i włożone do czystego pojemnika. I tak jak myliśmy zęby, tak samo myjemy w środku to i wykonujemy pacjentowi toaletę jamy ustnej. Kiedy tą toaletę wykonujemy? Wykonujemy ją po jedzeniu, żeby pacjent ze dwie godziny nam nie jadł, żeby środek, którym robimy, miał swoje działanie. Oglądamy pacjentowi zawsze jamę ustną. Jeżeli jest tylko nie nawilżona, zawsze pacjenta należy dopoić. Jeżeli są jakiekolwiek zmiany, należy zawsze zaobserwować, co to jest, czy są zmiany grzybicze, czy są zmiany nadżerkowe i do danej sytuacji należy dopasować środek i pacjentowi tę toaletę wykonać.